Jan, nie słuchasz mnie. Bardzo źle zaczęłam znajomość z Twoją mamą. Co to zmienia? Naprawdę nie obchodzi mnie, co o tobie myśli. Poza tym, to było zwykłe nieporozumienie w progu. Nie, spotkałyśmy się wcześniej w mojej dzielnicy. W jakiej dzielnicy? Kopnęła miskę z jedzeniem, która stała przed naszym sklepem. Strasznie się rozzłościłam i na nią nakrzyczałam. To naprawdę był przypadek. Zaraz chwilę. Matka przyjechała do twojej dzielnicy, przejeżdżała tamtędy i zepsuł jej się samochód. Co za zbieg okoliczności. Właśnie o tym mówię. Z moją matką też się posprzeczała. Kiedy to było? Po tym, jak mnie odwiozłeś do domu. Zobaczyłam ją, kiedy kopnęła tę miskę. Okropnie się zdenerwowałam. Miałaś rację. Postąpiłaś słusznie. To mógł być przypadek? Nie wierzę. Ja też nie. To na pewno nie był przypadek. Jak to? Przyjechała na rekonesans. Nie rozumiem. Przeczytała informacje o nas i postanowiła dowiedzieć się, kim jesteś i gdzie mieszkasz. Już się dowiedziała. Mogę sobie pogratulować. Niech myśli, co chce. Nic mnie to nie obchodzi. Nie ma prawa mieszać się do moich decyzji.